Witajcie byczki w miesiącu lutym, w miesiącu zakochanych. Zrobimy sobie rozkład, taki walentynkowy, partnerski. Ciekawe, co wyjdzie dla zodiakalnych byczków. Pamiętajcie, że chodzi o byczki w słońcu, w ascendencie, w księżycu. Także ja sobie teraz przetasuję karty. Troszkę je przetasowałam już, zanim włączyłam nagrywanie. Ale ja, ja lubię słuchać, słuchajcie, dźwięku tasowanych kart. Nie wiem, czy też tak macie, czy może w domu czasem tasujecie. Ja uwielbiam ten dźwięk, on mnie, <laughs> on mnie, on mnie relaksuje. Jeszcze raz przetasujemy sobie. Co dla byczków na te walentynki, jak się układać będzie wasza relacja. Okej. Karta reprezentująca waszą osobę, to co wnosi do relacji, jaką jest osobą, to co wasza osoba ma w głowie, to co wasza osoba ma w sercu i jej działanie wobec was. I teraz wy. Karta reprezentująca byczki, to co byczek ma w głowie względem tej osoby, co ma w serduchu i wasze działanie wobec tej osoby. I teraz sobie zobaczymy waszą osobę. Karta reprezentująca waszą osobę. Wasza osoba jest bardzo stabilna. To jest ktoś wyważony, ktoś, kto już coś ma. Prawdopodobnie znacie tą osobę już. To jest ktoś, kto coś już ma w życiu, jakiś dorobek. Tutaj pokazuje się dorobek materialny, ale wiecie co, to, to może być tak naprawdę dorobek, dorobek intelektualny, jakiś światopoglądowy. To jest ktoś taki, taka, jak tak się mówi, słuchajcie, solidna firma. Ta osoba to jest solidna firma. Jeśli w coś inwestuje, to liczy na zwrot. I również w sferze uczuciowej, jeśli inwestuje, to liczy na, na zwrot. Byczkom, słuchajcie, <clears throat> byczki, byczki lubią takie osoby, takie solidne, stabilne, bo byki są takimi osobami uziemionymi. Dobrze. A co ta osoba ma względem was w, w głowie? O czym ona myśli? Uuu, a w głowie to jest... E, <clears throat> przepraszam. W głowie to jest usatysfakcjonowana wami, e, zachwycona waszą osobą. Wy jej dużo dajecie emocjonalnie, intelektualnie. Mm, tutaj się w, w tej głowie to się wszystko miesza. Ta osoba myśli o was bardzo ciepło. Mm.
Od, myśli o tym, co was łączy i, i czuje satysfakcję. Tak, tak mi się wydaje, że ta osoba czuje satysfakcję. E, i, i jest jej dobrze na myśl o was, słuchajcie. Jest, robi się chyba ciepło tej osobie, wiecie? To takie jakieś ciepłe, ciepłe, ciepłe uczucia, ale wiecie, to są takie głębokie uczucia. Tak jak mówię, ta osoba, wy się z tą osobą już dobrze znacie. W głowie ta osoba ma dla was, dobrze o was myśli, o tak powiem. A dobre myślenie o drugiej osobie, wiecie, nie zawsze jak jesteśmy z kimś, tak jak się mówi, kocham cię, ale, ale cię nie lubię, nie? <laughs> A ta osoba najprawdopodobniej was lubi. I w głowie ma dużo dobrych myśli o was. Teraz zobaczymy, zobaczymy, czy was jeszcze kocha, bo jak was lubi, <laughs> to dobrze by było, żeby was jeszcze kochała, nie? <laughs> Dobra, a co ma w sercu? Oj, a w serduszku jest jakaś batalia. Ciekawe. W sercu jest batalia. Um, albo ta osoba stawia wam granice. Zaraz zobaczymy was. Na razie patrzymy tylko na waszą osobę, ale ta osoba ma jakąś... stawia jakieś granice. Tylko ciekawe, ciekawe dlaczego. Zaraz otworzymy, zobaczymy sobie tamte karty, stanie się to do nas troszeczkę jaśniejsze. Mm, kurczę, w głowie tak fajnie. Tak miło, sympatycznie względem was, a, a w serduchu jakieś granice. Ale czego one dotyczą? Czego dotyczą te granice? O co chodzi z tym serduchem u osoby byczków? O co chodzi z serduchem u osoby byczków? O co chodzi z serduchem? Okej. Mamy jedną kartę, ale weźmy sobie jeszcze jedną. O, lecą karty. Aż mi spadają. O co chodzi z... Aha. Mhm. Wiecie co? Ta osoba hmm, chce z wami nowego początku. Wy się dobrze znacie. Hmm, znacie się wiele lat, tu są jakieś ciepłe wspomnienia. I tej osobie, wiecie co, tak ciepło na sercu, jak o was myśli i no i, i widzę, że ta osoba, kurczę, w tym głupcu chce jakiegoś nowego początku z bykami, słuchajcie. Ta osoba chce do was wyjść serduchem, ale kurczę, tutaj są te buławy. Ta osoba będzie stawiała granice, słuchajcie. Ona wychodzi do was z, yy, z uczuciami, bo w głowie ona chce z wami początku i w ogóle w serduchu chce z wami w początku. Nowego początku. Ale ona będzie stawiała jakieś granice wam, byczki. Na coś sobie już nie pozwoli. Czegoś będzie broniła. Może nie pozwoli się więcej skrzywdzić. Nie wiem, no tak to jakoś tak się tutaj prezentuje.
Chcę nowego początku, chcę, żeby było tak jak kiedyś. Chcę, żebyśmy od, od nowa byli razem, żeby, żeby było między nami tak jak kiedyś, żeby to mnie satysfakcjonowało, żeby to mi dało pełnię, ale już postawię granice tym razem. Obuduję się troszeczkę na zapas, wiecie? To jest to, jest to, co ta osoba do was czuje. No, taki, wiecie co, taka rozbieżność, troszeczkę nią miota, troszeczkę nią szarpie tą osobą. Dobrze, a, ja, a co, co względem was mm, chcę zrobić? Ojejku, pięknie, no, chcę z wami, hmm, ta osoba chce z wami, wiecie co, rodziny. Jest dziesiątka pucharów, w ogóle tu są puchary. Raz, dwa, trzy. Ta osoba chce z wami hmm. szczęśliwej rodziny. To może być, słuchajcie, jakiś, niby pokazuje się w Królu Pentakli, więc to mógłby być znak ziemski. Byk, panna, koziorożec, czyli wasz trygon, ale w tych pucharach to może być albo tak, tak przepełniona uczuciami do was osoba jest, dlatego jest tyle pucharów, albo wiecie co, albo to może być jakiś znak wodny, jak znacie może jakąś rybę, raka albo skorpiona. No taka do was osoba tutaj będzie wzdychała w lutym. No ta osoba chce dążyć do jakby stabilnego związku z wami, do rodziny. Tutaj są dzieci. Może już macie dzieci. No ale tak. Czyli w serduchu pięknie działać będzie w waszym kierunku, ale, e, przepraszam, w głowie pięknie i, i działać będzie w waszym kierunku, ale w serduchu są jakieś obawy, nie? Tak często bywa. E, chcielibyśmy się wyrwać do tej osoby, ale serducho coś tam, coś nas blokuje. Taka osoba do byczka w lutym przychodzi. Znacie się na pewno i znacie tą osobę i wiecie, o kim ja mówię. Jakieś to, to mogą być, mówię, znaki ziemskie albo znaki wodne. Hmm. Dobra, patrzymy na was, byczki. A wy w lutym w jakim jesteście nastroju? Jak się przedstawiacie? O, super, wy w lutym jesteście zakochani w tej osobie. Jesteście zakochani i to takie są dla was. Nawet jeśli się już długo znacie, to odkrywacie jakieś nowe uczucia do tej osoby, wiecie, w tym lutym. Takie zupełnie nowe jakieś pokłady uczuć względem waszej osoby. Jesteście w ogóle rozmarzeni, zakochani, zakochani jesteście, kurczę, mocno. Rozmarzeni wobec tej osoby, myślicie o niej i, i chcielibyście z nią, no ale tutaj jest właśnie as, to jest jakby nowy początek.
Czyli ta osoba do, do Was też chce wyjść z nowym początkiem i u Was też się to pojawia. Albo, albo znacie się, druga wersja, znacie się dłużej, ale ta osoba Was jakby wzbudza ciągle nowe uczucia, ciągle coś nowego poznajecie w tej osobie. W sobie też ciągle zauważacie nowe rzeczy w interakcji z tą osobą, nie? Czasem tak jest, że, że znamy kogoś długo i ta osoba ciągle w nas jakieś nowe pokłady emocji wzbudza, nie? Ciągle coś się, kurczę, pojawia dalej nowego. Już myślimy, że kogoś znamy, znamy się jak dwa łyse konie, a tu się okazuje, że nie, że ciągle coś jest, nie? Ale to jest pozytywnie, tu jest pokazane jak najbardziej pozytywnie, słuchajcie. Pięknie jest pokazane. Ta osoba jest stabilna, a wy jako, jak, jak nie byki, no po prostu mnóstwo emocji w was buzuje. Chociaż nie, w byczkach buzuje, tylko byczki tak nie pokazują <clears throat> od razu wszystkiego. No i dobrze, co w głowie? W głowie to byście chcieli z tą osobą, słuchajcie, iść przed sie- iść przed siebie, ruszyć. Chcecie z tą osobą partnerstwa, żeby się działo, żeby się zadziało. Mhm, pięknie. No i tu kurczę, no to, to tak jest. Mm, wychodzicie sobie naprzeciw, wiecie? Ta osoba do was z, z tymi emocjami, wy do niej z tym swoim działaniem. Wychodzicie do siebie naprzeciw. I to jest takie partnerskie i satysfakcjonujące i dla was, i dla tej osoby. Dobrze, a co macie w serduchu? Mhm. A w serduchu to wy jesteście silni. Jesteście pewni tej osoby. Jakby jesteście pewni, że macie nad nią, słuchajcie, w pewien sposób jakąś <laughs> kontrolę. Troszeczkę jakbyście obłaskawiali lwa. Na tej, na tym tutaj obrazku jest kobieta obłaskawiająca lwa. Obłaskawiacie trochę tego swojego partnera i czujecie, że macie nad nim jakąś, jakąś delikatną przewagę. Byczek sobie myśli, ja sobie z nim poradzę, ja go zawsze przekabacę na swoją stronę. Ja sobie dam radę z tym moim człowiekiem. No, ale prezentujecie się tak, wiecie, dumnie, dumnie, ale jednocześnie wrażliwie. Jesteście wrażliwą osobą w tym lutym, nie? Niby masa emocji, ale na które sobie pozwalacie, ale macie nad tym kontrolę. Byk lubi mieć kontrolę i macie nad tym wszystkim kontrolę. Czujecie, że kontrolujecie sytuację, jeśli chodzi o, was, o wasze uczucia. No a u tej osoby widzicie, a u tej osoby na odwrót. <clears throat> Stawia granice, troszeczkę się obawia, nie czuje się do końca pewna w serduchu. Może boi się waszej siły, nie wiem, może tak być. Albo te, te, tego nawału waszych emocji, uczuć.
Dobrze, a co w waszym działaniu? O, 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 słuchajcie. U was to jakieś lekkie kombinacje, tak żeby wyszło na wasze. No, troszeczkę będziecie się tutaj dopasowywać sytuację pod siebie, wiecie? Tak, żeby wyszło na wasze. Mm. <laughs> Taki trochę przebiegły byk. Czy byczki są przebiegłe? Czy byczki... Mi się wydaje, że byki są takie dobroduszne i szczere przede wszystkim. Mhm. A, a tutaj byczek jest taki... A, a żeby wyszło na jego, nie? W tej sytuacji całej, w tej relacji. <laughs> To tak śmiesznie wygląda, bo wasza osoba tutaj chce z wami jakiejś pełni szczęścia, no takiego, wiecie, rozkwitu tej relacji, takiego maksymalnego, a wy tutaj, a, a ja chcę, żeby było po mojemu, a ja chcę, żeby było tak, jak ja chcę. No i tak się przedstawia byczek. Ale poczekajcie, bo mnie to też muszę tutaj dopytać. Dlaczego? Dlaczego taki podstępny i przebiegły byczek w lutym? Dlaczego tak będziecie działać? Hmm. Dobrze, tu mamy jedną kartę. Jeszcze jedną kartę. Okej, co się pojawi? Mhm. Ojejku, dobrze. Wiecie co? Bo wy już chyba tak chcecie, żeby... Hmm. Bo wy już nie chcecie być zranieni, nie chcecie być oszukani. Ojejku. Byczki nie chcą e, poczuć się zranione w tej relacji w żaden sposób. Kurczę, i ta osoba nie chce być zraniona w tej relacji i się tego boi i obawia się nowego początku, ale wy też. Wy chcecie, żeby mm, tu się nie wydarzyły żadne po drodze przeszkody, żeby, żeby tym razem się udało, żeby się nie zawieść, nie rozczarować. A hmm, w tym magu wy chcecie też hmm, takiej totalnej jasności. Chcecie ten związek, wiecie co? Wy chcecie ten związek, tym razem wy chcecie kreować ten związek. Wy chcecie, żeby było tak, jak wy chcecie. I mało tego, macie do tego wszystkie narzędzia. Będziecie robić tak, żeby wyszło na wasze. Troszeczkę tak, hmm, może nie kalkulacyjnie, ale może w kalkulacyjnie, wiecie, w jakimś względzie, w tym względzie, żebyście nie zostali zranieni, żeby tym razem... Um, hmm. No i wy tutaj będziecie troszeczkę kombinować tak naprawdę. Tak się pokazuje byczek. No ciekawie, ciekawie.
W serduchu, mówię, w serduchu u Was super, u tej osoby lęki, jakieś granice, ale z kolei ta osoba do Was wychodzi jakby z otwartym działaniem szczerym, a Wy z kolei, a Wy tutaj z kolei mm, nie chcecie być zranieni, no i będziecie robić tak, żeby wyszło na wasze byki w, w lutym, wiecie? No, taka sytuacja tutaj się przedstawia. Hmm. A jeszcze może zapytamy o jakąś, może radę. Radę dla byków na luty, jeśli chodzi o ten związek. Rada. Zaraz weźmiemy sobie jedną kartę, weźmiemy sobie dwie karty. Rada na luty dla byków. O, tutaj karta wypadła nam. Okej, rada. Wiecie co? Jaką macie radę? Hmm. Pozwólcie sobie trochę w tej relacji na takie bycie mm, dzieckiem. Troszeczkę pozwólcie sobie na bycie dzieckiem. Troszeczkę na podejmowanie takich um, lekkich decyzji, ale wiecie, o co chodzi. Lekkich, ale takich fajnych. Chodź, idziemy, lecimy tu, jedziemy tu. Kurczę, jakiś bukiecik kwiatków, chociaż teraz to jeszcze nic nie może, nic nie zerwiecie, bo nie ma, ale takie spontaniczne decyzje, takie wręcz trochę dziecinne. Poczujcie się trochę jak dziecko w tej relacji, ale jednocześnie, wiecie co, mm, musicie stąpać twardo po ziemi w tym wszystkim. Jakby wiem, kim jestem, byku, um, wiem, co sobą reprezentuję, wiem, co wkładam w tą relację, co w nią wnoszę, ale dzięki temu, tej stabilnej podstawie, um, mogę sobie pozwalać na spontaniczne decyzje, takie wręcz dziecięce, wiecie? To jest wasza rada. Bądź stabilny, bo wiesz, kim jesteś. Nie pozwolisz sobie zrobić krzywdy, mm, bo dajesz, ale też oczekujesz, znasz swoją wartość, ale dzięki temu, dzięki tej stabilnej podstawie, byku, pozwól sobie na taki luz. No. Na taki walentynkowy luz, taki, taką lekkość. Na to sobie musi pozwolić byczek w lutym. Dobrze, taki rozkład. Słuchajcie, dajcie znać, czy z kimś to rezonuje, czy to jest kogoś historia. No, ciekawa jestem. Ogólnie bardzo fajnie to wygląda, tak optymistycznie, bo nawet jak się tak patrzy wizualnie na, na, na ten rozkład, to on jest, on jest bardzo fajny. Taki optymistyczny, wiecie? I wbrew pozorom nie ma się chyba tutaj czego bać, czego obawiać, ani z jednej, ani z drugiej strony. No, tak to wygląda. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam Was.